Gdzieś w nowym miejscu, nie pamiętam gdzie, gdzieś na północy. Dzisiaj sobie tutaj chodzimy. Na razie nic nie ma poza, uwaga, Kim Kardashian. No zajebiście. Byliśmy w restauracji teraz, 2 godziny siedzimy tam. Teraz wracamy. I się kurwa, zapomniałam mojej torby. Musiałam wracać jak debil, teraz biegnę, bo na mnie czekają. No chyba umrę. Jesteśmy w Cala Ratjada. Znaczy na pewno się tak tego nie wymawia, ale tak się pisze. Zdecydowanie więcej tutaj turystów jest. Każda restauracja jest otwarta, jest pełno ludu. Boże, zmęczyłam się. Nawet nie szłam tak daleko. Nawet nic nie mam w tej torbie, ale to torba z kotem. Jest ważna. Nie mogłam jej zostawić. Patrzcie, jakie mega. Basenik. Tu się wychodzi. Au, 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 au. O. Takie coś. Oh, you can go to jail now. Come on. Let's get there.
You can.
Oh, look, Fanta. Gdzie tam byliśmy w środku, gdzie był ten basenik. Sobie teraz skaczemy po kamieniach, a tam było to więzienie. Nagrywałam po polsku, bo tam Daniel był. Patrz, ta kotwica. Podobno tu są koty zawsze. Ale chyba mnie okłamali, nie widzę żadnych kotów. Bez sensu. Obiecali mi koty pod kotwicami. Je. A drugi się tu ukrywa. Wiecie, że mi się dadzą pogłaskać? Bardzo wątpię. Cześć! Cześć, kocie! Jakiś taki pospolity czarny się daje pogłaskać, ale to piękno uciekło mi. Jesteśmy sobie na plaży teraz i oczywiście jedna typiera, która sobie pływa, właśnie powiedziała, ale fajnie, także Polska górą. Dajesz, laska, pokaż im. Powinnam zawołać coś. Ogólnie Diego stwierdził, że on idzie pływać, więc sobie też pływał. W restauracji, w której zgubiłam swoją torbę, nie zgubiłam, zapomniałam swoją torbę. To była jakaś taka super mega włoska restauracja. Siedzieliśmy tam z 2 godziny. Makaron w ogóle robili na miejscu. Robili go też z godzinę. Z godzinę czekaliśmy na jedzenie, bo robili makaron świeży. Wreszcie zajebiście, ale kurwa dajcie mi jeść. Bym chciała taki mrożony chociażby. Na 100% jest Polką, teraz sobie gadają po polsku. Powinnam się pójść przywitać. Jak tam się pływa, babko?
Wiesz co?
Nie dość, że Polka, to jeszcze wszystkie trzy tak biadolą po śląsku, że po prostu nie mogę. Kurwa, takie ciotki jakby z Jaworzynki przyjechały.